Robert, wciąż brakuje tej przysłowiowej kropki nad i. Jak ocenisz dzisiejszy mecz?
No, przespaliśmy ewidentnie pierwszą tercję, dwie nieprzypadkowe bramki, które na początku nam troszkę rozstrzygły, no później coś próbowaliśmy, staraliśmy się, dostaliśmy kolejne trzy bramki, no i w połowie meczu można powiedzieć, że już był po meczu, no i staraliśmy się coś dźwignąć to spotkanie, no ale niestety przegrywamy 3-2 w rywalizacji, no ale dalej mamy tylko jedno zwycięstwo do zakończenia tej serii, a Katowice 2. Także my mamy bliżej, a zobaczymy, jak to będzie we wtorek.
Mhm. Wszedłeś do bramki w trudnym momencie. Co czuje bramkarz w takiej sytuacji?
No szczerze, tak ciężko powiedzieć, co czuję, no wchodzę, muszę wykonać swoją pracę, muszę pomóc drużynie, żeby dźwignąć się.
Mhm.
Niestety dzisiaj się nam to nie udało, no ale tak jak mówię, jeszcze nie koniec serii, walczymy dalej.
Z pewnością jednym z takich niewielu plusów było to, że potrafiliście wykorzystać sytuację w przewadze.
No tak, to akurat w tym meczu wychodziły, ale w poprzednich spotkaniach nie wychodziły, to naprawdę na tym trzeba ciężko i dokładnie pracować, żeby to było skuteczne i w każdym meczu to punktowało.
Z pewnością we wtorek będziecie chcieli zakończyć tę serię, ale potrzebny do tego będzie głośny doping naszych kibiców w Krakowie.
No jasne, mamy nadzieję, że przyjdą liczniej niż na ostatnim spotkaniu, choć ostatnio było ich bardzo wielu i liczymy na ich doping, zrobimy wszystko, żeby zakończyć tę serię u siebie.